Ty, to jest ten mój.
Lubię.
Dawaj go.
Pochylaj się. Dobra.
<laughs> To jest on, Sebek.
Jest, jest ładny.
Się pokalecił. dziewięć
Dziewięć tam z grosza.
trzysta, no. Siemano, słuchajcie, korzystając z okazji, jest majówka, łowimy sobie ryby na wodzie P Z W, ale ja chcę was zabrać w podróż w czasie i pokazać wam, jak było na, ryba, na rybach z Sebą. Seba, pozdro. E, wyjechała piękna, ogromna ryba. Zabrałem Sebastiana, długo się umawialiśmy. Sebastian chciał pojechać na szczupaki, no Seba jest karpiarzem, którego może znacie, kojarzycie. No i zabrałem go e, na łowisko, które dobrze znam i wiem, że są wielkie ryby. A co udało się złowić? Zobaczycie za chwilę. Także łapeczka w górę, subskrybujemy kanał i zobaczcie, jakie potężne ryby łowiliśmy jakiś czas temu. Chyba ma rybę.
O, ładny nawet.
Ładny?
No, z osiemdziesiąt będzie miał.
<laughs> Ja pier!
No i spadł. Zdarza się. Ale ciekawe, czy poprawił?
Ale piąteczka.
Czy pojechaliśmy drugi raz?
No.
Ale akurat patrzyłem na twoją... Ale jak no ładny.
No.
No.
A ja byłem przez chwilę, wiesz, zdekoncentrowany.
No, fajnie. Kanibala?
No.
To się nie zapięło? Coś tam mało gówno?
No.
Ale piękny wypadł. Kliknął jak sandacz.
B. A ja mam podbierak.
Ale to jest mało. To jest mało.
Nie no. Dawaj go.
Pierwszy
Mamy dziada. Teraz ty se radź.
Widzisz, z brzegu wziął, to był mniejszy od razu.
No. Duża przynęta. Ryba średnia.
Takie ryby wysiadały na wielbłąda, nie?
Co ty?
Że nie ma żadnych ryby.
O. Zarypał się. O, na dwie. Pok- pokaż go.
pięćdziesiąt.
Myślisz? Może o. Do sześciu dych. Góra.
Jezu, takie ludzie zabijają.
No.
No, to już wymiar.
Ty, pięćdziesiąt dziewięć.
No.
Ładna ryba.
Dobra, do kamery, szybko.
No, cyk, wypuszczamy. Pierwsza ryba. Jedna spadła. Dodatkowo Seba jeszcze ile? Dwa brania, nie?
Dwa, no dwa.
Ja jedno, nie, dwa, też dwa, bo jedno na kanibalka, jedno na wielką gumę.
I tyle, nie?
No, pierwsza krew.
Patrz, patrzcie, co mi zrobił. Pierwsza krew, ta.
Tak, pierwsza krew.
Patrzcie, co mi zrobił. Na burbocie trzydzieści sześć centymetrów. Nie wiem, czy to widać. No. Oczywiście się zdenerwowałem trochę. Jak tu się nie zdenerwować?
Że, no, y, od razu przepraszamy za, za jakiekolwiek przekleństwo.
Tak.
Normalnie.
Emocje. Jak na rybach, nie jak na grzybach.
To się zdarza na...
Dałem Sebkowi moją tajną gumę, mój talizman. Patrzcie, jak ta guma wygląda. Ona złapała no dwie potężne ryby. Pierwszy rzut, nie, Sebek?
Tak, pierwszy, no.
Pierwszy rzut i strzał, nie? To są jaja, co?
Co, tylko nie wiem, czy ona nie będzie spadać teraz już kompletnie.
No, jest do, dobite, nie?
O, będzie dobita. Wiesz co?
No i patrzcie, tu sobie pływają rybki, tu jest narzędzie diabła. I też pływają rybki. Zobaczymy. Tutaj możecie zobaczyć urządzenie Garmin LiveScope. Słuchajcie, widać, jak ryby pływają na żywo. Zobaczcie to. <clears throat> Dodatkowo jest podziałka. Tutaj mamy boczny sonar, gdzie widać cienie ryb dokładnie, jak stoją w toni. A za chwilę zobaczycie coś niesamowitego. Patrzcie. Od kratki do kratki jest metr. Jest to no metrowy szczupak na LiveScope'ie i bardzo blisko łódki. Widzicie? Jeżeli wiązka trafi dokładnie, to widać to super. O, tutaj stoi przy dnie. Zobaczcie, jak drobnica opływa dookoła niego. Nie stoi przy, przy nim. Boi się go. Seba powiedział, że ma czas do czternastej. Chciałby jechać. No to ja zaproponowałem, że teraz po mojemu i ostatnia szansa. No i wydarzyło się to. Właśnie to. Seba ma rybę. Czekajcie.
Wydaje mi się, że to będzie szczupak. Idzie ciężko, ale... Chociaż... Trochę tempo zaczął.
One tak tu chodzą. Sebek, one tak tu chodzą. O, o, o.
Chociaż może.
Jest, jest, to jest szczupak.
Jest nasz.
To jest szczupak. I to nie mały.
To chyba nie.
O, wybiera z roli. Na gdzie uśmiech, kurdeż.
Ja, ja, bo jest te. Walił B.
No, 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 Seba.
Jo, popuść mu trochę, bo...
Tak, tak, czekaj.
Ale powoli, bo nie możesz, widzę, go podnieść. To nie jest mała ryba, nie?
Staraj się mieć tak, wiesz, żeby za pierwszym razem fajnie było go podebrać.
Ja wiem, tylko nie bierz za bardzo za głowę, nie?
No, no.
Nie za duży kąt. Dawaj, podciągaj go.
O kurde.
Ale żeś przyciął, panie!
Ładny.
Seteczka z plusem.
Tak, tak, taka sto pięć. Ale jaki waleczny.
Ale jeździ, co?
No.
A ja ci mówiłem, że tu tak, wiesz, średnio.
No.
A tu pięknie.
Jeszcze tego nie wykminiłem.
Nie kręć za dużo tam.
Aha. I zobacz, podobna godzina znowu, nie?
No, mówiłem ci. Daj mi szansę tylko.
Czekaj, czekaj.
Nie, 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 jeszcze nie. Oj, oj, oj.
Ale grubas jest.
<laughs> One to takie są, nie?
Tak. No.
I coś? Śledź.
Tak, tak. Jak zawsze.
Jak zawsze.
Tak. Może teraz? Trzeci spokój.
Ty, to jest ten mój.
No gruby jest.
Dawaj go.
Wychylaj się. Dobra.
<laughs> To jest on, Sebek.
Piątka. Jest, jest ładny. No.
To jest ten mój z zeszłego roku.
Warto wypuszczać.
Gwarantuję ci.
Warto wypuszczać.
Warto wypuszczać.
Jeśli jest sto dziesięć, to jest druga sto dziesięć na tą samą gumę.
Tak?
<laughs> Tak.
Ale słuchajcie, to jest ta sama ryba, którą ja miałem tu rok temu, nie?
Ale się trzym, zobacz.
Porównamy sobie jeszcze, nie?
Ale jest szeroki.
Ale jest bambaryła, co?
Szeroki jest, no.
Jest bambaryła, nie?
Dobra, przygotujemy się.
Czekaj, musimy w ogóle zrobić na drugą stronę, wiesz, bo tu mamy te wędki.
Trzymaj go na razie w tym. Ale mi się nogi trzęsą.
Tak?
No.
Widzisz? Mówiłem ci, co trzeba zrobić.
No, tak, koło dyszki ma.
Seba, jak wrażenia?
No dobrze.
<laughs> Co ty żeś przyciął? Fajnie. Ja mówiłem Łukaszowi, że ja jestem umówiony z mamusią. No. A że nie w moją przynętę, to nic. Czekaj, wyczep to, weź te kulki, wyczep podbierak. Wiesz, o co chodzi, no.
Podbiera?
Pokaż.
No weź, żeby nie wyskoczył, tylko już jest bez tego. Dobra.
Rozumiesz?
Takiego.
Musimy go teraz zważyć.
Ważyć chcesz go?
Tak, chcę go zważyć.
No dawaj.
Bo wiesz, czekaj.
Zimna woda, mu się nic nie powinno stać, ale wiesz. Lepiej wolę.
No, zaczepisz? Nie wiem, czy dasz radę.
Podciągaj.
Nie jest taki gruby.
Ale cię pokaleczył. dziewięć
dziewięć tam z groszami.
trzysta, no. Wow, wow, wow.
I ze mnie leci z niego. Dobra.
sto.
No trochę więcej chyba. Nie.
Ty, sto, sto cztery.
No, sto trzy czy sto cztery.
sto cztery. Ogon musisz mu do mnie troszkę? O, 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 o. O, o, do boku trochę. Ty, to jest ten, co ja miałem sto dwa. To on jest.
Dobra.
Słuchajcie, wszyscy łapeczki w górę dla Seby za tą piękną rybę. I teraz pokażę wam, jak może się różnić ta sama ryba przez rok czasu. Bo ja dokładnie tego samego szczupaka złowiłem rok wcześniej i ważył dziesięć kilo, a w tym roku Seba złapał go. Tylko że jak ja ją złapałem, to była wielka napchana, miała coś w brzuchu, coś tam się zaginało jej. No i wyglądała po prostu jak worek ziemniaków, nie? No masakra, była napchana i pełna i ja ją miałem miesiąc później niż Seba, także miesiąc różnicy, kilo siedemset różnicy w wadze przez rok, no to jest potężnie, tylko że rok wcześniej była grubsza. Zobaczcie, jak wygląda bambaryła. Tu charakterystyczne centki, zaznaczyłem wam, żebyście byli pewni, że ta sama ryba. Seba wypuszcza,
Bez problemu.
ale poszedł.
A cała krew jest z tych rąk.
Patrzcie tu.
Jak, z, jak zwykle.
<laughs> Brawo.
Dziękuję bardzo.
Piąteczka.
Dziękuję za wyjazd. Myślę, że super udany jak na pierwszy raz. <laughs> Tutaj.
No. Także słuchajcie, zabrałem Sebę na szczupaki, to zaproponowałem taktykę, no i poszło.
Teraz jeszcze zobaczcie.
Sebie wyszła ryba, sto cztery centy. Patrzcie.
Mój ulubiony herring.
Coś pięknego. A pokaż, jak on jest pokąsany. Zobaczcie. Duża guma, duża ryba. No, za chwilę odtarujemy podbierak, powiemy wam, ile ważył. No, ale no piękna, gruba ryba, nie?
No z osiem kilo.
Także coś pięknego.
Weź jeszcze raz zbliżenie. Teraz już, teraz już leci.
Patrzcie to.
<laughs>
<laughs> Haha, ale leci ci, ale leci.
No.
Proszę, tutaj z krwi i kości karpiarz na szczupakach. Łapy całe.
No na karpiach się takich rzeczy nie robi.
Tak wyglądają ręce zadowolonego wędkarza, nie?
Dokładnie. Pierwsza metrówka w tym roku. Zaliczona.
Mało kto zna ciebie z łowienia szczupaków, a tu niespodzianka, nie?
To na pewno. Także zapraszam od razu na karpiowy kanał. <laughs> No.
Tak. Sebastian Lemke, Carp Fishing T V.
Carp fishing. Dokładnie.
Link będzie tam w opisie, na dole. No, zobaczcie, co Seba łowi za karpie.
A dzisiaj gościnnie ze mną na szczupakach. No i
Umawialiśmy się praktycznie rok czasu,
tak, trochę to trwało, ale słuchajcie.
ale jak się umówiliśmy, to od razu na grubo.
No, na grubo i byłem gościnny. Seba złowił piękną rybę, grubą, wielką, ogromną. Także no, coś pięknego, nie? No, to kiedy następny wypad?
No jeszcze w tym roku pewnie.
<laughs> No, zobaczymy.
No.
Walczymy dalej. Woda osiem stopni. Zobaczcie, taka mała gumka, trzydzieści sześć centymetrów. O, a tu mi taką pamiątkę dzisiaj zostawił kolega jakiś. Zobaczcie, niedużo brakowało do kotwicy, no. Ile brakowało do kotwicy? Mało. I niestety ja dzisiaj na zero, ale król polowania jest jeden. Pokaż się, król polowania.
No.
No, piękna ryba, gruba ryba, rybę widzieliście.
Po, powal-, powalczone.
Pokaż, łapy się goją, goją się łapy.
No już przestały lecieć, jest zimno do tego.
No.
Początek mieliśmy bardzo fajny, bo poranek był przyjemny.
Właśnie, ryby, ryby brały do godziny, nie?
Yy, brały. No przez pie-, jeszcze słońce nie wstało, było na linii drzew, wtedy był najlepszy moment.
Półtora.
Ryby wyjeżdżały przez jakieś dziesięć minut.
No.
Chciałbym powiedzieć co chwilę, ale może aż tak nie. Mieliśmy chyba cztery kontakty w te dziesięć minut, z czego jedna ryba była piękna.
Tak. Ty miałeś, ja miałem.
Nie wiem, czy się nagrała tam chyba na dronie, czy nie.
No.
Nie wiem, właśnie nie wiemy.
No, nawet dron, dron był postawiony i Seba wtedy ją wciął.
No.
Zobaczymy jeszcze, czy się nagrało, a mam nadzieję, że tak, nie?
No, ta niestety spadła chwilę po pobraniu.
No.
Druga była taka osiemdziesiąta.
No. I na dużą gumę i wypięła się, ja już stałem z podbierakiem.
Tak.
Potem co była? pięćdziesiąt dziewięć, nie?
Potem taki szczurek, no taki...
Szczurek był. Potem ja miałem strzał w tą trzydziestkę szóstkę burbota.
A, potem miałeś chyba na kanibala takie ładne sandaczowe tryknięcie.
No, na kanibala pyknięcie.
Akurat patrzyłem na jego szczytówkę.
No. Potem miałem na dwudziestkę piątkę burbota strzała. Potem dałem sobie kanibala, na którego tu złapałem te dwie ryby po dziesięć kilo. I co, Seba, pierwszy rzut?
W, pie-, w pie-, w pierwszym rzucie. E, wiadomo, że czasami są jakieś obcierki i tak dalej, ale to ewidentnie było branie, bo guma była ściągnięta z haka, więc, więc to na sto procent, ale też nie wyjęta.
Tak, no. Działo się, nie? No lipa, nie wiem, nie, nie chciały się wciąć, ale potem, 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 mimo ciśnienia wysokiego, dzisiaj tysiąc trzydzieści hektopaskali, no góra niesamowita ciśnienia, udało się wypracować.
Ja myślę, że jedyne co nas uratowało to mróz.
Tak, mróz jeszcze był, nie?
Tak mi się, tak mi się wydaje, no, że ten mróz to był jedyny taki zapalnik do tego, że te drapieżniki jakkolwiek żerowały.
No. No, rano było tutaj akurat nad jeziorem minus trzy, no szyby do skrobania, także, także spoko. I coś się uaktywniło. No, no i wyjechała ta piękna rybka sto cztery centy u Seby, także
Jeszcze puszczam trochę.
jeszcze farba leci, o. No, co, my się pakujemy, do zobaczenia, słuchajcie, łapeczka w górę, subskrybujemy kanał, zajrzyjcie do Seby, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, hej.
No to nic, do zobaczenia.